Dobra, jest pięknie. Ale się kurwa będą koła giły, nie?
A few moments later.
Up, smoke it, up, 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 jadą, ta, jadą, jadą, będą, get. Obali to zaro.
Czekaj, ja puszczę muzykę do tego.
Hamuluj! Hamuluj, o kur... <laughs> Ja pierdolę. Patrz teraz, co się dzieje, kurwa. O ja pierdolę, co wyjebałem. Ale jedzie. Zajebiste, zajebiste to było.
Aż słup wyjebał.
Przypomnij, wiesz co mi się przypomina, jak ty puściłeś tą muzę? Te ruskie, kurwa, co oni jechali tym autem. Wy, wy, wy o to oglądaliście, czy nie? Wiecie, o co mi chodzi?
Nie wiem, nie, nie kojarzę, o co chodzi. A, co wyskoczyli tak do góry.
Czekajcie, jo. To jest to.
Ja wiem, o co ci chodzi.
Czekajcie. Jak ja wpiszę ruski bas, to mi to znajdzie od razu.
Macie to podeślę.
Auto. Nie pamiętam, jak to się wpisywało. Jest, dobra, mam to, patrzcie to. Boże, jak ja kiedyś tego słuchałem i oglądałem to tyle razy. Czekajcie, zastopujemy za chwilę. <laughs> Tego Jankusa na chacie ryby mają, kurwa, nie? Dokładnie tak. <laughs> Chłopie, kurwa. Chłopie, zaraz drugi raz, nie?
Piszę, że to z T S-a.
I, i tu Jankus szuka jakiegoś dropu, zaraz wyjebie, nie? No ryb... Nie chcecie widzieć, jak dzisiaj drzwi, kurwa, latały u Jankusa na chacie, tak. I... <laughs> Biedne rybki, kurwa, karaś, karaś ze złotą rybką się obrócił z Nemo.
<laughs> Weź kliknij jeszcze to z T S-a.
Kurwa, nie mogę. Yy, poka to. Poka. Pokaż misiu kasę. <laughs> A to wiem, co to jest.
Na moim kielikiem dzięki.
Standardowo Janku zaprzydzi, dziękuję, Kuba.
<laughs> Pozdro, Kuba.
Ale by kurwa ten śliski dres założył. Nawet jak rozbiję bank, dalej będę nosił dres. Mama Jankusa, dzień dobry, proszę o wyrzucenie Daniela z komputera. <laughs> Chłopaka pojebało. <laughs> Szyby w drzwiach wyleciały. Nie daję sobie z nim już rady. Do choroszy trzeba go wysłać. Na badania? Na badania. <laughs> Kurwa nie. Dzięki, dzięki.
Ale on jest pojebany.
Dzięki mamita wtedy.